Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Dzisiaj kolejny odcinek edukacyjny, mianowicie dzisiaj chciałbym powiedzieć co nieco o regulacji czy włączaniu podświetlenia klawiatury w laptopach Asus, w laptopach, które takie podświetlenie mają, czyli tak jak tutaj. Tutaj widzimy czerwony kolor. Gdzie to się włącza, jak można zmienić to podświetlenie? Także zaczynajmy. Na początek może yy, o podświetleniu, powiedzmy, yy, które możemy jak najłatwiej regulować. Tutaj od, od podświetlenia są te klawisze z napisem podświetlenia yy, strzałki oraz aura. No i klawiszem funkcyjnym zobaczmy, co się dzieje, jeżeli uruchomimy strzałka do góry, strzałka na dół, wyłączamy podświetlenie, całkowicie wyłączyliśmy, strzałka do góry. Trzy, trzy, trzy moce podświetlenia, całkowite brak podświetlenia, pierwszy stopień, drugi stopień i trzeci stopień podświetlenia. Tak to wygląda. Tutaj jest kolor czerwony, czyli klawisz F N funkcyjny oraz strzałka góra-dół, zwiększamy i zmniejszamy podświetlenie. Kolejny tryb to tutaj możemy zmieniać tryby, tak naprawdę tryb oddychający, tak zwany breathing. Tutaj nam się klawiatura rozjaśnia i gasi. Kolejnym trybem jest tryb migania. No nie wiem, czy to jest takie super, ten tryb migania. Kolejnym trybem jest zmiana kolorów cykliczna, czyli wszystkie kolory od białego, zielony, niebieski, fioletowy, żółty, czerwony, zielony. Także wszystkie, wszystkie tryby tak naprawdę zmiany, zmiany kolorów. No i to są wszystkie tryby, czyli statyczny, stałe podświetlenie, oddychające podświetlenie, to jest też dosyć ciekawe, oraz miganie i zmiana kolorów cykliczna. I to jest podstawowa taka regulacja tutaj podświetlenia w laptopach, klawiatury podświetlenia w laptopach Asus. I to jest pierwsza metoda, najprostsza. Kolejną metodą, także, która dodatkowo nam daje inne funkcje, jest tutaj mamy taki zainstalowany program, jak widzimy na dole w pasku Armoury Crate to jest program Asusa, który jest zainstalowany na większości laptopów, ale związanych także z gamingiem. To jest całe centrum sterujące. Tutaj mamy akurat Asusa TUF Gaming laptopa, jak widzimy. Dobra, czyli wchodzimy, klikamy na to. No i to nam się pojawia cały system dowodzenia laptopem. On pokazuje nam prędkości wentylatorów. Ja może omówię ten program później w innym yy, programie, także w innym filmie znaczy się. I tutaj wchodzimy po lewej stronie, mamy menu Device, wchodzimy w to, w system, klikamy i tutaj nas zainteresuje coś takiego jak podświetlenie, lighting. No i tutaj zobaczmy, zobaczcie sobie, że mamy wszystkie te funkcje, które są na klawiaturze, ale one się jeszcze yy, tutaj możemy regulować. Jest regulacja jasności tego podświetlenia. Jak widzimy, regulując, zmienia się częstotliwość podświetlenia, jasność podświetlenia także. I tu mamy te same tryby, ale tu jest, tu są jeszcze opcje właśnie. Mamy tak, statyczne, mamy tutaj w opcji oddychania, czyli w tym rozjaśnianiu. Zobaczcie sobie, że możemy wybrać szybkość tego rozjaśniania. Jak wybiera, wybierzemy szybko, to nam się to rozjaśnia. Rozjaśnia nam się to szybciej. Średnio, no to już się zwalnia to wszystko. No i najsłabszy tryb, wolno, powoli się rozjaśnia i gaśnie. <clears throat> To są dosyć ciekawe tryby też. I kolejny tryb <clears throat> miganie. No tutaj mamy miganie, jak widzimy, miganie nie możemy zmienić trybu, aczkolwiek, aczkolwiek tak to wygląda. Kolejny tryb to jest tryb Color Cycle i tutaj mamy także ustawienia szybkości tego, czyli szyb, wolno, średnio i szybkie rozjaśnianie. Zobaczmy sobie, jak to wygląda na szybkim rozjaśnianiu.
Na szybkim zmianie trybie kolorów. Szybko nam się te kolory zmieniają. Damy wolniej, średnio. No i najwolniejszy tryb. Myślę, że ten jest najlepszy. Jeżeli ktoś chce zmieniać kolor, to ten będzie całkiem ok. <clears throat> Tu mamy całe centrum dowodzenia. Tak naprawdę, ale tutaj mamy jeszcze guzik ciekawy Aura Creator. O, najeżdżając, zaawansowane ustawienia. No i tutaj przyciskając wchodzimy na stronę Asusa. Eee, Aura Sync jest częścią już Armoury Crate. Eee, a jeżeli chcemy Aura Creator, tak jak tutaj mieliśmy w, tak naprawdę w Armoury Crate w programie, to możemy ściągnąć sobie dodatkowe efekty. Następne, tak jak tutaj po angielsku piszę, następny wymiar efektów Aura Creator, także możemy zmienić różne profile efektów. Jeżeli ktoś chce kombinować, zmieniać coś, to jak najbardziej tutaj może <clears throat> ten program ściągnąć sobie i dodatkowo jeszcze różne efekty uzyskać. Mnie na razie starczy to, co jest fabrycznie <clears throat> zamontowane. Ja mam statycznie najczęściej podświetlenie na pierwszym stopniu. Możemy tutaj wyłączyć też to podświetlenie. Także <clears throat> podsumowując, najprościej regulacja na klawiaturze, strzałka góra-dół to jest zmiana jasności podświetlenia, a strzałka lewo-prawo to jest zmiana trybów podświetlenia. Tak jak tutaj widzimy. No i tyle. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnych odcinków. Pozdrawiam. Zapraszam do subskrybowania kanału.